Siemano widzowie, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale z serii kalendarza adwentowego. Pamiętacie, jak mówiłem o chorobie, już jest lepiej. Mogę nagrywać dla Was odcinki. Zachęcam do subskrybowania i lajkowania kanału. Ja nie przedłużam i zaczynamy. Dzisiaj mamy dziewiątego grudnia, otwieramy dziewiąteczkę. To na co czekałem. Steve Ender Perła z kilofem, z diamentowym hełmem i enchantingiem. To chyba naj, na razie największy zestaw. O, nawet go nie mogę dobrze. O, teraz. Taka duża paka. Sobie poprawimy. I składamy. Pierwszy sobie złożymy Steve'a. Tak wygląda nasz Steve. I teraz sobie złożymy Enchanting Table. O, jeszcze mu nie dałem Ender Pearl. Tak wygląda z Ender, Ender Perlą. Tu jest, idziemy Enchanting. Połóżmy sobie go tutaj. I widzimy się w następnym odcinku. Elo!